Dzisiaj przed nami właściwie już nie pacjent, a egzemplarz pokazowy piasty tylnej Sram T trzy, czyli trzybiegowej piasty. Jest to konstrukcja bliźniacza do starego Sachsa, dlatego że tutaj Sachs w dziewięćdziesiątym siódmym, jeśli jest to możliwe, to tak, w dziewięćdziesiątym siódmym Sram wykupił Sachsa. No i mamy tutaj podobną e, konstrukcję, na której na ramieniu i w zasadzie na tej osłonie kurzowej będziemy mieć oznaczenie Sram T trzy. No ale przechodzimy do rzeczy. Żeby ją rozebrać, tutaj mamy taki pierścień metalowy zaciskowy, którego sobie podważamy płaskim śrubokrętem i zębatka nam wtedy schodzi. Łańcuszek sterujący najzwyczajniej w świecie wykręca się, standardowy gwint wykręcamy w lewo, łańcuszek nam wychodzi. Montujemy sobie stroną napędową w dół w przepłaszczeniach osi. Jak mamy tak zamontowane, to bierzemy sobie zazwyczaj siedemnastkę i dwudziestkę dwójkę, jak dobrze kojarzę. Ja to mam wszystko w miarę popuszczone, dlatego że to jest bez smaru w miarę czysty egzemplarz, który służy do, powiedzmy, takiej o praktyki, nie? To sobie rozkładamy, wyciągamy sobie ramię kontry, wychodzi nam łożysko. Dalej w środku mamy w zasadzie odpowiednik klocków hamulcowych w takiej pieście. One rozpychane są i wtedy blokują się o korpus i w ten sposób dochodzi do hamowania. Możemy sobie ściągnąć korpus. Tutaj mamy wkręcony element zapadkowy hamulca i w tym momencie możemy sobie albo przytrzymując całość w dół, dlatego że to wszystko jest na sprężynach, ściągnąć zegar albo odwrócić i od drugiej strony rozkręcać. Ja sobie przytrzymam, wkładamy w ten pierścień płaski śrubokręt, przekręcamy w bok, on nam delikatnie zejdzie, odkładamy sobie go, podkładka
Nie wiem, jak ktoś... Albo przyjadę ciężko, albo przyjadę do
i wyciągamy. I to jest to, co możemy z tej strony wyciągnąć. Obracamy sobie. Jak mamy obrócone, tutaj piętnastką sobie odkręcamy. Przytrzymujemy sobie ponownie sprężynę. Nakrętkę sobie ściągamy. Stożek, łożyska, mała sprężynka.
To w ogóle mi nie działało.
Cały element łożyskujący. Tutaj dalej do rozebrania mamy metalową podkładeczkę, która popodważana ze wszystkich stron bardzo delikatnie.
Mała. Jeszcze.
Uh.
Jeszcze nie,
Metalowy kołnierzyk, łożysko,
Znaczy nielegalny.
sprężyna, łożysko duże.
Kamienia B, ile to?
Z tej strony ten element to jest ten element, który steruje tutaj, który będziemy sobie wyciągać. On nam steruje całą piastą. Ustawiamy sobie w jednej linii z otworem. Bierzemy choćby nawet ten popychacz, wypychamy sobie ten element, jego sobie odkładamy i całość nam wyjdzie do góry. Ostatnie, co nam zostaje do rozłożenia, no to tutaj, tutaj sobie w środku mamy taki pierścień zaciskowy, jego sobie delikatnie podważamy, przytrzymujemy,
No tak, nie, no wiadomo, że to przełożenie dużo większe, no nie?
A na pewno.
No, a ten... E, a tu jest tam?
Jest tam, no.
ściągamy sobie
I tu nie dawało. A, bo tu jest od tyłu.
i została nam goła oś.
Kręć mu od razu, wiesz, tutaj będziesz zalewał.
I tak się prezentuje cała rozłożona piasta. Teraz sobie ją szybko poskładamy, ale ja wcześniej zrobię tutaj takie cięcia, mam nadzieję, że to będzie działać tak jak założyłem, czyli natnę sobie korpus, no i zobaczymy, jak to działa w środku po złożeniu. I dwie minutki później mamy korpus przygotowany w taki sposób, jak sobie to wyobrażam. Bierzemy się za składanie. Montujemy sobie rowkiem do góry. Składamy sobie ten element, czyli to sobie wkładamy w ten sposób. Od tej strony zakładamy. Jeśli ktoś jest purystą i chce to sobie złożyć idealnie, to dwójeczka ma być na prawo od tego, czyli w ten sposób, od małego otworka. Więc jeśli ktoś chce to zrobić w ten sposób, to jak najbardziej zachęcam.
A do mleczka, no ja muszę tak wiesz, nie?
Wpada to w ten sposób. Bierzemy sobie pierścień zaciskowy. On jest na tyle miękki, że jego nawet palcami założymy.
To taki pierdol mieści. To jest akurat taki.
Ciach. Jak mamy to założone, to możemy sobie założyć.
Jedynie nie
Kolejne, co sobie robimy, to przez duży otworek płaską powierzchnią do góry wkładamy ten element sterujący. Jak to mamy włożone, dopychamy sobie, jeśli nam nie weszło do końca. O właśnie, żeby wszystko się kręciło. Jak już mamy tak włożone i gładko nam się kręci, zakładamy sobie łożysko koszykiem do góry. W ten sposób możemy sobie położyć dużą sprężynę, małą sprężynę.
Ten, to jest tak, to jest...
Łożysko sobie możemy złożyć, czyli łożysko koszykiem do góry, do środeczka, zaślepka.
I to sobie nakładamy w ten sposób, żeby trafiło nam na ząbki. Jak nam trafi, to dajemy sobie stożek łożyska i dokręcamy sobie nakrętką. Ok. Jak mamy skręcone, możemy sobie odwrócić od tej strony. Wkładamy podkładeczka. Jak podkładkę mamy założoną, to dociskamy całość i upewniamy się, że podkładka opada na tyle, żebyśmy byli w stanie tutaj założyć ten pierścień zaciskowy. Jak on nam wszedł, to w zasadzie to jest moment, żebyśmy sobie założyli tutaj
No ewentualnie no te...
korpus. Korpus nam powinien spokojnie wejść w ten sposób. Jak mamy założony korpus, wkładamy sobie element zapadkowy kontry, klocki.
Ty, a jeszcze masz inne jakieś?
Tutaj jeśli chodzi o klocki, zwróćcie uwagę, że w tym miejscu jest taki głębszy rowek i na niego musi ta sprężyna trafić. Ta wypustka, dokładnie ona musi wejść w ten rowek. Wkładamy sobie klocki, one powinny na tyle głęboko siąść, żeby tutaj łożysko nam się schowało. Jak mamy schowane łożysko, bierzemy sobie dźwignię kontry, dokręcamy od tej strony i skręcamy sobie nakręteczką, kontrujemy. Oczywiście macie świadomość, że ja to robię jako egzemplarz testowy i mamy wszystko skręcone, złożone. Możemy sobie z tej strony spróbować wkręcić łańcuszek. Łańcuszek wkręcony i mamy złożoną piastę. Jeśli chodzi o prezentację działania tej piasty, zapraszam do kolejnego materiału. Tam będzie całość poświęcona tylko temu, co tutaj się w zasadzie w środku dzieje i co nam poszczególne pociągnięcia i w zasadzie ułożenia tej zapadki w środku zmieniają. To na tyle. Dzięki, cześć.